Zrobię zdjęcie.
Proszę bardzo.
Mogę panu zrobić?
Bardzo proszę. Po to tu jesteśmy.
Przepraszam, a y, czy może pan powiedzieć, o co chodzi?
E, proszę pana, dzisiaj w nocy, e, wymuszając e, działaniami, które były pozytywne i chroniły, prawda, gospodarkę, po, pod pozorem ochrony gospodarki przed, przed pandemią, e, wprowadzono zmiany do kodeksu wyborczego, które spowodują, które są sprzeczne z konstytucją i oznaczają, że na życzenie szeregowego posła, który tutaj właśnie zamieszkuje, zmierzamy do tego, żeby dziesiątego maja były wybory. Wybory powszechne, teoretycznie równe, które z, niestety w warunkach pandemii nie mogą być równe, a, po, a to jest, ale może powiedzmy, to jest jeszcze nie najważniejsze. Najważniejsze, że one mają być powszechne. Jak one mogą być powszechne, kiedy my mamy się chronić przed wirusem, kiedy nie możemy wychodzić tak naprawdę z domu teraz, ani nie wiadomo kiedy będziemy dopiero mogli wyjść z domu, a dwieście tysięcy ludzi ma siedzieć w komisjach wyborczych i ma się powtórzyć to samo, co we Francji. Wszystkie kraje w tej chwili odłożyły wybory w Europie, nawet Putin. Nawet Putin dba bardziej o swoich obywateli niż tu, niż ten szeregowy poseł, który po trupach, po trupach, dziesięć lat mu nie, nie wystarczyło przemyśleń po Smoleńsku, że robienie na siłę politycznych rzeczy prowadzi do tragedii.
Mhm. Mhm.
To jest znowu to samo, tylko to, to jest na masową, na skalę trzydzieści osiem milionów. I to przyszliśmy tutaj wykrzyczeć. Tego nie, nie, nie jesteśmy skłonni tolerować, jesteśmy przeciwko temu, musimy zaprotestować, póki jeszcze można. Bo jak to się już zacznie, jak zaczną zmuszać ludzi do tego, żeby byli w komisjach wyborczych, to po prostu ten wirus się rozlezie, a szkolenia trzeba zacząć wcześniej, zanim się wybory zaczną. To, to jest na masową skalę. Tego się nie da zrobić wszystkiego wysyłając listy czy coś takiego. Zresztą nikt tego wcześniej nie ćwiczył i to jest wszystko robione pod to, pod kalkulację polityczną.
Dzięk- dziękuję, dziękuję za wyjaśnienie.
Jesteśmy absolutnie przeciwni.
A pan jest z ramienia jakiejś partii, czy tak?
Absolutnie. Ja nie jestem z żadnej partii. Ja mam, ja mam tylko tego dosyć, że wszyscy teraz tracimy na tym, że jest wprowadzana, te, takie, takie są ograniczenia wprowadzane, a pan poseł dąży do tego, żeby, żeby, żeby dziesiątego maja wszyscy wyszli z domów i się znowu pozarażali.
Tak. Rozumiem, dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No dobra, a tam pana trzech kolegów stoi bardzo blisko siebie.
Dziękuję.
Proszę panią, bo wykonują czynności i służba nie dotyczy.
No to życzę dużo zdrowia, jeśli was nie dotyczy.
No cóż poradzić. Taka służba.
Niech pan się odsunie, bo zaraz nas sfaltują z tego powodu. Pan, pan jest bardzo Serdecznie podziękować i będę się
Mój syn jest inicjatorem, dwudziestodwulatek, nie, czy dwudziestolatek, student, który to, to wymyślił, a ja mu tylko pomagam.
Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę, bardzo proszę. To jest w interesie nas wszystkich.
Ja oczywiście ja to tak, ja to tak rozumiem, tak samo.
Jakiś rozsądek jest potrzebny.
Ale bardzo
To chodzi o nas wszystkich, a nie tam po prostu komuś się zachciało.
Tak. Okej.
Tak, tak jak, jak samo jak komuś się zachciało lądować dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziewiątego. Ja do tego nie przyłożę ręki. Proszę o to nie będę protestować.
Łącznie z naprawdę z przesiągnięciem.